Dzień dobry, cześć, witajcie. Ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcinku z serii, którą nazwałem nieoficjalnie oficjalnymi materiałami z GTA 6. Jakby ktoś miał jakąś sugestię jednej nazwy, to chętnie tutaj przyjmę. Oczywiście mamy kolejną postać, którą bierzemy tutaj na tapetę. Tym razem jest to Brainie Heder. Jest to postać, która często przewija się z naszym głównym protagonistą Jasonem, który również prawdopodobnie u niego pracuje. Mówi nam o tym również też pierwsza scena trailera drugiego, no ale tutaj oczywiście tylko i wyłącznie nasze domniemania. Przejdźmy sobie teraz oczywiście do screenów, jakie mamy na oficjalnej stronie Rockstara, związanych właśnie z Brianem. Słuchajcie, pierwszy screen, który widzimy, jest to Brian z naszym właśnie głównym protagonistą w przypadku, Jasonem. I tutaj już zaczyna robić się ciekawie, ponieważ Jason ma na sobie kamizelkę, koszulkę i czapkę skate'owską założoną tyłem do przodu. I to nie przypadek. Dokładnie taki sam strój miał policjant biorący udział w nalocie w pierwszym trailerze GTA 6. Słuchajcie, czy to oznacza, że Jason to tajniak, a może pracuje jako ochroniarz, który wszedł w układ z policją? Ten temat też niejednokrotnie omawialiśmy sobie na odcinkach poprzednich tutaj na moim kanale i dużo osób miało tutaj odmienne zdanie, choć dominowała teoria, że raczej Jason nie jest tajniakiem i nie ma z tym nic wspólnego. Jak finalnie będzie, no tutaj nie wiem. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was ma tu jakieś szersze zdanie na ten temat, no to sekcja komentarzy jest Wasza oczywiście i możecie się swoją opinią podzielić. Chętnie ją wysłucham, może będą jakieś fajne domówienia w kolejnych odcinkach. Z kolei Brian ubrany jest w czarny bezrękawnik, okulary przeciwsłoneczne, w których odbija się offroadowa trasa przez lasy, tej złotą ma bransoletkę na nadgarstku. Co więcej, ma też tatuaż z orłem na ręce, który wcześniej nie rzucał się nigdzie w oczy. I tutaj zwróćcie uwagę na szybę za nim, cała w kurzu i błocie. To oznacza, że jadą gdzieś daleko, pewnie na konkretną akcję. I wszystko wskazuje na to, że klimat będzie raczej tej sceny dość mocno napięty. Strój Jasona może sugerować nam, że spodziewamy się problemów. Może tej <laughs> rozmowy nie pójdą po myśli, a Jason musi być gotowy na szybką reakcję. A samochód, którym jadą, to Vapid Caracara. Jest to model inspirowany Fordem F-150, czyli typowe auto terenowe, idealne na zadania, jak to można ująć, w terenie. No i teraz pytanie do Was, jak myślicie, kim naprawdę jest Jason ogólnie na podstawie wszystkich screenów, czy bardziej jest policjantem, tajniakiem, może kretem?
Może ma jakieś tutaj szersze zadanie w policji. Może kiedyś faktycznie służył i teraz wrócił do gry. No tutaj dużo pytań, dużo brakujących odpowiedzi. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Dobrze, w takim bądź razie możemy przejść do kolejnego screena, na którym widzimy Briana w dobrze już znanym stroju z drugiego trailera GTA 6 właśnie, ale tym razem mamy okazję przyjrzeć się kilku detalom znacznie dokładniej. Przede wszystkim lepiej widać jego tej bandanę oraz grafikę i napis na koszulce, ale ten napis to konkretny żart. Tłumacząc go, mam wielką ciężarówkę, ale na twojej twarzy. Typowy vibe Briana z humorem, ale też z pewnym pazurem. Obok niego na poręczy stoją trzy puszki piwa. Każda od innego producenta. Mam tutaj markę Lager, Lavazza i Digini. Digiti chyba tak to się wczyta. To ciekawe, bo Rockstar lubi wrzucać takie drobne smaczki, które coś, można powiedzieć, bardziej symbolizują lub mają drugie dno. Na lewym nadgarstku Briana jest zegarek wzorowany na Rolexie. Zegarek, można powiedzieć, warty tak w realnym życiu 80 tysięcy złotych i choć jego stylówka jest luźna i raczej skromna, to ten zegarek zdradza, że Brian lubi luksus i nie boi się go oczywiście pokazywać. Na palcach prawej dłoni ma też tatuaż z napisem Love. Warto zauważyć, że Brian to już nie młodzieniaszek. Tutaj Rockstar znowu pokazuje klasę. Jego twarz, też ciało mają wyraźne oznaki starzenia i nie jest to płaska postać, to ktoś, kto ma za sobą lata doświadczeń. Screen został wykonany przy barze, który widzieliśmy już w trailerze, tym samym, gdzie bohaterowie imprezowali z Carlem. W tle widzimy mężczyznę rozmawiającego z kobietą i choć nie widzimy ich twarzy, to jego postura i ubiór przypominają troszeczkę Jasona, tego samego z jachtowej imprezy. Kobieta, z którą rozmawia, na pewno nie jest to Lucia, ma krótsze blond włosy, więc prawdopodobnie jest to ktoś inny. Na piętrze nad nimi przechadza się grubszy mężczyzna, a tuż za Brianem stoi koleś z tatuażem na ręku. Wygląda jak ptak i sprawia wrażenie, jakby bacznie przyglądał się Brianowi. Czy to przypadek? A może obserwuje przed jakimś większym ruchem? No i teraz pytanie do Was, widzowie. Czy waszym zdaniem Brian może być zamieszany w coś grubszego niż nam się oczywiście wydaje? Może jego luzacki styl to tylko przykrywka? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Przechodząc do kolejnego screena dostępnego na stronie, widzimy Briana w towarzystwie mężczyzny, który jak dobrze się przyjrzymy, to stał za nim przy barze na poprzednim tej ujęciu. Wygląda na to, że nie jest to przypadkowy gość, a najprawdopodobniej to jego pracownik, wspólnik w ciemnych interesach.
I skąd wiemy o tym? No facet ma na sobie ten sam bezrękawnik, co miał wcześniej, więc możemy założyć, że to ta sama postać siedzi w samolocie. Na głowie ma słuchawki takie, jakie noszą oczywiście piloci. I tu ciekawostka, bardzo możliwe, że to właśnie ten samolot, który widzieliśmy na trailerze w scenie z Kalem i Jasonem, tej pakującymi oczywiście tą czerwoną walizkę. Akcja dzieje się przy hangarze Briana w ciągu dnia, światło idealnie podkreśla szczegóły. Mężczyzna ma na sobie tej złoty łańcuch, a Brian w dłoni trzyma paczkę, którą do złudzenia przypomina, no właśnie, może to mąka, może coś zielonego. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły, ale myślę, że każdy może się domyśleć, z czym mamy tutaj do czynienia. Warto zwrócić również uwagę na koszulę Briana. Jest perfekcyjnie odwzorowana, widać każdy szew, każdy detal. To dokładnie ta sama koszula, w której odwiedził Jasona na początku drugiego trailera. I ponownie na jego nadgarstku błyszczy bardzo drogi zegarek, który jest wzorowany oczywiście na Rolexie. Co ciekawe, ten screen może tutaj przedstawiać wydarzenia tuż przed albo tuż zaraz po wizycie Briana u Jasona. Ale jest też taki detal, który wiele zdradza: tatuaże. Na lewej ręce tatuaż, który teraz widać wyraźniej, a w połączeniu z napisem Love na prawej dłoni tworzy frazę Love Lori. Kocham Lori. I to właśnie Lori, jego trzecia żona, i tak, wiem, partnerka, również w interesach. Teraz widzowie pytanie do Was. Czy waszym zdaniem Lori to tylko żona Briana, czy może stoi za czymś znacznie większym w fabule GTA 6? Czy to może ona ciągnie za sznurki w cieniu? Czekam na wasze teorie w sekcji komentarzy. Na kolejnym screenie mamy już trzy osoby, które można powiedzieć, że znamy. Mamy tutaj Briana, jego żonę Lori oraz Jasona, ale i tym razem Rockstar zadbał o mnóstwo detali, które gdzieś tam warto oczywiście przeanalizować. Zacznijmy od Jasona. Nie wyróżnia się niczym specjalnym oczywiście. Ma na sobie szary, znoszony bezrękawnik. Czy bardziej koszulkę na ramionczkach chyba to się powinno nazwać, ale nazwijmy to oczywiście bezrękawnikiem, tutaj może na potrzeby tych filmów. Czapkę założoną tyłem do przodu i brak jego charakterystycznego łańcucha. Za to uwagę przyciąga zegarek. Pokazuję godzinę 14, zapisaną w europejskim formacie 24-godzinnym, a nie amerykańskim 12-godzinnym. To rzadko spotykane. Taki zapis stosuje się głównie w wojsku albo w dokumentach technicznych. Czy to oznacza, że zegarek Jasona to wojskowy model? Bardzo możliwe.
Brain z kolei trzyma Jasona za ramię i przekazuje mu broń, albo to Jason przekazuje ją Brianowi. Trudno powiedzieć oczywiście jednoznacznie, ale jedno jest pewne, broń wygląda na model wzorcowany tej klasycznym Glockiem. Na głowie Briana znajdują się okulary, raczej do czytania niż do codziennego noszenia. Do tego dochodzą czerwone koszulki, koszulka bardziej tropikalna, która ma na sobie wzorki. Na skórze możemy zobaczyć poparzenia słoneczne, dokładnie takie same jak widzieliśmy u Jasona w trailerze. Rockstar znów nie zawodzi w kwestii szczegółów. Przyjrzyjmy się Lori. Ma na sobie sukienkę i różowe dżinsy, ale to jej tatuaże mówią więcej niż strój. Na prawej ręce róża, symbol kobiety, która o siebie dba, ale potrafi też zawalczyć. A nad piersią serce z napisem Brian, mocny sygnał o ich relacji, prywatnej i biznesowej. Do tego biżuteria, złoto, korale na szyi, pierścionki, kolczyki i przeciwsłoneczne okulary. Wszystko razem buduje obraz kobiety pewnej siebie, która wie, czego chce. W tle też dzieje się sporo. Samochód Briana ma koło tutaj przeznaczone zarówno do jazdy miejskiej, jak i do jazdy terenowej, czyli takie, można powiedzieć, off-road setup. Na tylnych drzwiach widać cztery naklejki. Nie wszystkie da się oczywiście odczytać, ale najważniejsze słowa zawierają Animal, Hospital i State. Coś tu chyba jest na rzeczy. No jeszcze żółty znak w tle, postrzelony z dziurami po kulach. Nie widać dokładnie, co się na nim znajduje, ale jego kolor i stan sugerują, że może to być znak stacji Arrow Gasoline. Tak, tej samej, obok której w pierwszym trailerze biegł nagi mężczyzna. Niestety tej sceny się nie zapomina. Również jak pewnych widoków, które też zostają z nami na całe życie. No i znowu dostajemy gifa, tym razem z Brianem. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to nowy tatuaż. Na prawym przedramieniu Brian tutaj ma wytatuowaną kotwicę. Symbolicznie kotwica to przywiązanie do morza i pojazdów morskich, więc niewykluczone, że Brian ma też jakieś tutaj powiązane z przemytem drogą wodną, albo po prostu uwielbia klimat portowy, wodny, że tak to ujmę. Do tego na szyi błyszczy jego charakterystyczny złoty łańcuch, który tym razem widać jeszcze lepiej. Brian siedzi sobie spokojnie na krześle ogrodowym i popija kolę. Tak, kolę. W tym całym chaosie i napięciu on wygląda, jak miałby wszystko pod kontrolą, albo jakby kompletnie niczym się nie przejmował. Spogląda w stronę bramy hangaru, jakby na kogoś czekał albo obserwował rozwój sytuacji z dystansu.
Ale uwaga, w tle dzieje się znacznie więcej. Widzimy Lori, tym razem w pełnym rynsztunku bojowym. W prawej ręce trzyma karabin, a na prawej nodze pas z kaburą i pistoletem, a na brzuchu dodatkowo pas taktyczny. Jej strój dominują dwa kolory: różowy, czapka i koszulka oraz czerń, spodnie i buty. Wszystko wskazuje na to, że jest gotowa do akcji, całkowicie przeciwieństwo wyluzowanego Briana. W tle stoi także samochód dostawczy, który ma tablicę rejestracyjną ze stanu Gloriana. To ten nowy stan w uniwersum GTA, który pojawia się coraz częściej w materiałach promocyjnych. Być może ma on dość spore znaczenie dla fabuły, o którym oczywiście jeszcze nie wiemy. Może tam zakończy się fabuła całej gry. To są takie easter eggi, smaczki. No tutaj możemy się spodziewać przecież wszystkiego po Rockstarze i grach oczywiście. I jeszcze tu oczywiście wspomnimy o jednym detalu. Za Brianem widać mężczyznę w białym podkoszulku i dżinsach z tatuażem na prawej ręce. Nie wiem, kim jest, ale jego obecność znowu sugeruje, że nie jest to przypadkowa scena, tylko część większej akcji. No i teraz pytanie do Was. Jak myślicie, kto tak naprawdę dowodzi tą ekipą? Brian czy Lori? A może ktoś jeszcze inny, którego do tej pory nie widzieliśmy? Może słynny policjant ze sceny, chociaż tutaj, ze sceny oczywiście z trailera, chociaż tutaj myślę, że daleko wybiegam w przyszłość, chociaż no kto wie, może my pracujemy dla policji, a nie na własną rękę. Ciekawa teoria w sumie tu wyszła. Czekam na wasze teorie w komentarzach oczywiście. Na koniec chciałbym się z wami podzielić jeszcze taką ciekawostką, ponieważ Steven Root to prawdopodobnie osoba, która udziela głosu Brianowi Hederowi w grze, Hederowi, przepraszam, w grze Grand Theft Auto 6. Taki smaczek na koniec. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś nowego odnośnie oficjalnych informacji, jakie Rockstar przesłał nam w klipie oraz kilku zdjęciach na temat Briana oczywiście. No tutaj możemy tak mówić Brian też tak bardziej po polsku. Jakby kogoś interesowały inne postaci, inne miejsca z oficjalnych informacji, to na karcie macie link do playlisty z całą playlistą. No dopiero to będzie trzeci odcinek, także na spokojnie z czasem będzie tego więcej. Jak ktoś się ogląda przypadkiem, to oczywiście zachęcam do nadrobienia innych odcinków. Był z wami oczywiście Siejson. No i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Zatem wam bardzo dziękuję. Możecie ocenić film łapką w górę, łapką w dół, jak się podobało, nie podobało. Możecie udostępnić znajomym oczywiście, zasubskrybować kanał, być na bieżąco. A ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć.